Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Trzciołek, jestem strategiem rynku stopy procentowej w P K O Banku Polskim. Ostatnie dni przyniosły znów podwyższoną zmienność cen obligacji skarbowych, do czego głównie przyczyniły się doniesienia na temat negocjacji handlowych z Chinami. Po tym, jak szybko odwrócony został wzrost rentowności z przełomu tygodnia, zakładamy, że wciąż istnieje pole do spadku rentowności polskich obligacji skarbowych w sektorze dziesięcioletnim w okolice jeden przecinek dziewięćdziesiąt procent. Na początku tygodnia doszło globalnie do wzrostu rentowności obligacji po lepszych danych z chińskiego przemysłu oraz zmianie w kierownictwie niemieckiej koalicyjnej partii rządzącej S P D, gdzie zwyciężyła frakcja opowiadająca się za odejściem od polityki zerowego deficytu oraz zwiększenia wydatków związanych z celami klimatycznymi. Jednak kolejny zwrot w wojnie handlowej między U S A a Chinami przyczynił się do odwrócenia tych wzrostów rentowności. Pomimo wciąż możliwego osiągnięcia porozumienia w pierwszej fazie negocjacji, coraz bardziej odległy wydaje się termin podpisania konstruktywnej umowy i może do tego nie dojść przed wyborami prezydenckimi w U S A zaplanowanymi na listopad przyszłego roku. Publikowane w zeszłym tygodniu dane lokalne pokazały spowolnienie P K B i powrót wskaźnika C P I powyżej celu N B P, co powinno wspierać prezentowane w Minutes założenie o stabilizacji stóp procentowych w Polsce. Na ostatniej zaplanowanej w tym roku aukcji Ministerstwo Finansów będzie kontynuować proces prefinansowania przeszłorocznych potrzeb pożyczkowych, co powinno wspierać wyceny skarbowych papierów wartościowych. Obecnie rynek F R A w pełni wycenia obniżkę stóp procentowych w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jednak C P I znajduje się aktualnie powyżej celu inflacyjnego, gdzie według Flasha w listopadzie inflacja znalazła się na poziomie dwa przecinek sześć procent rok do roku. Pomimo wyższego C P I ciężko jednak oczekiwać podwyżek stóp procentowych ze strony R P P, nawet przy zakładanym przez N B P przyspieszeniu dynamiki wzrostu cen na początku przyszłego roku. N B P zakłada jedynie przejściowy wzrost inflacji w dwa tysiące dwudziestym roku, a ponadto ostatnie dane P K B pokazały, że wzrost gospodarczy w Polsce, podobnie jak w gospodarkach strefy euro, zaczął spowalniać. Ponadto w strukturze wzrostu widoczne były osłabienie dynamik inwestycji oraz popytu konsumpcyjnego. W R P P od dłuższego czasu preferowana jest stabilizacja stóp procentowych, co powinno ograniczać pole do przeceny papierów z krótkiego końca krzywej dochodowości. Zgodnie z miesięcznym planem podaży papierów skarbowych w grudniu Ministerstwo Finansów zorganizuje aukcję zamiany zamiast wstępnie planowanego regularnego przetargu sprzedaży. Na dotychczasowych aukcjach zamiany w tym roku średnia sprzedaż nieznacznie przekraczała pięć miliardów złotych i na aukcji trzynastego grudnia podaż powinna być zbliżona do tego poziomu.
Na tej aukcji odkupowane będą wyłącznie papiery zapadające w dwa tysiące dwudziestym roku, co oznacza, że kontynuowany będzie proces prefinansowania przyszłorocznych potrzeb pożyczkowych. Po listopadowych aukcjach zapewniono już trzydzieści trzy procent finansowania zapisanego w projekcie ustawy budżetowej. Dane o strukturze inwestorów w złotowych obligacjach skarbowych pokazały dalszy spadek zaangażowania inwestorów zagranicznych do najniższego poziomu od prawie ośmiu lat. Jednak spadek popytu ze strony inwestorów zagranicznych kompensowany jest na razie wzrostem zainteresowania ze strony lokalnych instytucji finansowych. W październiku najmocniej wzrósł udział funduszy inwestycyjnych, które zwiększyły wartość swoich portfeli skarbowych papierów wartościowych o dwa przecinek sześć miliarda złotych. Dziękuję za uwagę. W razie pytań zapraszam do kontaktu.